Dzień dobry, moi mili. Wiemy, że wielkimi krokami nadchodzi ASU Lee Sina, czyli głównie zmiany audio i wyglądu bohatera. Mamy już potwierdzone, że jego interakcje w grze pozostaną takie same. Natomiast sam Lee Sin ujrzy światło dzienne w patchu 14.9, czyli już 1 maja. To, co zobaczyliśmy w poprzednio omawianym przeze mnie devblogu, to tylko wierzchołek góry lodowej. Informacji, jakie od Riotu dostaliśmy, jest naprawdę cała masa i uważam je za szalenie interesujące. Zatem o tym będzie dzisiejszy materiał. Jeszcze lekko choroba mnie trzyma, ale na szczęście już mogę sobie siedzieć i coś tam ponagrywać. W tym filmie przejdziemy sobie przez wszystko, co wiemy o nowym Lee Sinie i by na samym początku was nieco zaciekawić, to uważam, że to, co tutaj zrobiło Riot Games, to mocne 9 na 10. Zapraszam. Lee Sin to stary bohater, mający ponad 10 lat i zapewne znajdą się osoby uważające, że zmiany, które Riot przygotowuje, są zupełnie niepotrzebne, że są postacie tak ikoniczne w grze, których po prostu grzechem jest jakiekolwiek ruszanie. Uważam, że obok takich postaci jak na przykład Gragas, Lee Sin jak najbardziej do tej grupy należy. I ja w żaden sposób nie mam zamiaru negować tego argumentu, że jeżeli coś się w społeczności przyjęło, coś jest dobre, coś stało się standardem, to nie powinno się tego zmieniać, no bo jeżeli coś działa dobrze, no to w zasadzie po co? Jednakże team od zmian ślepego mnicha wykonał tonę fenomenalnej pracy, tonę pracy, aby przekonać nas, że Lee Sin może być Lee Sinem jeszcze bardziej. Może być jeszcze lepiej wyglądającym ajoniańskim mnichem, czy lepszym uosobieniem archetypu walczącego mnicha. Jak wspomniałem, Lee Sin jest postacią ikoniczną. W żaden sposób nie chcę mu tego odbierać. Aczkolwiek jego wizualne elementy mocno się zestarzały. Choć tutaj przyznaję, że Lee Sin nie jest pierwszym kandydatem, aby takiego reworka dostać, ponieważ w grze nadal istnieje Zilean, który po prostu woła o pomstę do Riotu o jakiekolwiek zmiany graficzne, ale myślę, że i na niego przyjdzie pora. Wracając, samo to, jak dużo pracy team projektowy musiał na Lee Sina poświęcić, prezentuje fakt, że przez 13 lat swojej obecności w LoLu Lee Sin otrzymał aż 17 skinów, które przy ASU oczywiście muszą zostać w mniejszy bądź większy sposób zmienione. Riot informuje, że przede wszystkim zajęli się aktualizacją sylwetki bohatera. A skoro to zrobili, to trzeba było mniejsze bądź większe zmiany zastosować do każdego skina. Dla przykładu fajnie pokazuje to Godfist Lee Sin, który musiał zostać nieco stonowany. Natomiast zanim przejdę do chwalenia Riotu za to, co tutaj zrobiono, mam jeden spory zarzut. Moim skromnym zdaniem Lee Sin wygląda tutaj ładnie, ale wygląda zbyt ładnie. Czy może bardziej zbyt gładko, zbyt estetycznie.
Oczywiście wygląda jak mnich, patrząc na niego od razu widzimy Lee Sina, co też jest bardzo ważne. I na pierwszy rzut oka widzimy, że pochodzi z Ionii i naprawdę wygląda jak mistrz sztuk walki, zatem jego muskulatura powinna być jak najbardziej widoczna. Aczkolwiek uważam, że coś tutaj poszło nie tak. To, że model jest taki gładziutki, to się wpisuje w aktualne standardy grafiki League of Legends. Ale ten model jakby był tutaj zbyt łagodny. O co mi chodzi? Jeżeli spojrzymy na starego Lee Sina, to jego model oczywiście jakościowo wygląda dużo gorzej, w końcu jest już wiekowy. Ale na nim bohater wygląda starzej. I ja wiem, kochani, że jest to model w grze i raczej mało kto będzie zwracał uwagę na jego twarz. Nie przeszkadzało to nigdy, aby jakieś smaczki zawierać w modelach swoich postaci, chociażby dużo mimiki dostały takie postacie jak Zoe, Lilia czy Poppy. Więc skoro Riot patrzy na takie rzeczy i przykłada do nich wagę, myślę, że warto wziąć ten element do oceny. No właśnie. Patrząc na jego twarz, muszę przyznać, że Ligo legendowemu Lee Sinowi czegoś po prostu brakuje. Gdy spojrzymy na tego z karcianki Legends of Runeterra, ten wygląda starzej, bardziej poważnie, bardziej groźnie, świetnie koresponduje z motywem bohatera i z jego historią. Jego zarost jest nierówny, natomiast tutaj mam wrażenie, że projektanci poszli w stronę takiego chodzącego co 2 tygodnie do barbera runeterańskiego fit influencera. Ponownie model wygląda dobrze, natomiast jest on po prostu zbyt schludny jak na postać, jaką jest Lee Sin. W mojej opinii coś w procesie projektowania poszło nie tak i trochę za bardzo poszło to w stronę Pretty Boya z odkrytą klatą. Podkreślam oczywiście jeszcze raz, że jest to model w grze i przeważnie tych detali, których się teraz czepiam, nie widzimy, natomiast jeżeli Riot już takie rzeczy udostępnia, to myślę, że warto na nie zwracać uwagę, nawet w formie ciekawostki. Natomiast jest to tylko jedna z takich większych kwestii, do których mogę się przyczepić. Natomiast reszta pracy to już zupełnie co innego. Gdy porównamy sobie różne odsłony bohatera, te w zależności od motywu są oczywiście odmienne i widać tutaj spójność przy stylu tworzenia. I patrząc pod tym kątem, każda tutaj zaprezentowana grafika wygląda co najmniej dobrze. No może poza Zenith Lee Sinem. Twórcy z Riotu dzielą się z nami również tym, ile dany skin musiał przejść pracy, aby dostosować go ze starej wersji na nową. Odpowiedź na to pytanie w kwestii szerokiego wachlarza skinów Lee Sina jest oczywista. To zależy. Na przykład basenowy Lee Sin nie potrzebował zbyt wielu zmian, ponieważ zarówno zamysł, jak i wykonanie skórki były już przejrzyste. Innymi słowy, basenowy Lee Sin był na tyle dobry, że nie trzeba było go jakoś mocno zmieniać. Również, co ważne, nowsze skiny przechodzą mniej zmian, gdyż ich oprawa wizualna jest bardziej spójna patrząc na grafikę ligolegendową i przede wszystkim bardziej dopracowana.
Wiadomo, że przez lata wyrobił się pewien standard tworzenia i co by o Riocie nie mówić, to trzeba przyznać, że progres jest widoczny, jeżeli chodzi o ogólne tworzenie skinów. Są z nimi dramki i tak dalej, ale jeżeli porównamy sobie skórki, które wychodziły 10 lat temu, a skiny, które wychodzą teraz, no to w większości przypadków jakościowo jest różnica. Co ciekawe, nieco problematycznym okazał się akolita Lee Sin. Tak wyglądały jego wczesne eksperymenty i eksploracje. Riot nie do końca wybrało jeden koncept, bo połączyli A z C i dobrze, że nie wzięli pod uwagę B, bo no tutaj wyglądałby jak Raiden z uniwersum Mortal Kombat. Gdy pierwszy raz zobaczyłem porównanie starego i nowego akolity, to stwierdziłem, że ej, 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 ale poczekajcie momencik, bo ten stary jest ładniejszy. Ma lepiej dobrane barwy, jest nieco mroczniejszy i ciemniejszy. Ten nowy model jakiś taki odbiegający za dużo od pierwowzoru. Jednakże projektanci wyznaczyli sobie cel i muszę przyznać, że jest on nie tylko szalenie ciekawy, ale również gdy zdamy sobie sprawę, co przyświecało tym zmianom, okazuje się, że ma to jak najbardziej sens. Akolitę Lee Sina tworzono w myśl zasady, a co by było, gdyby zrobić go jako ucznia karmy? W swojej kreacji i palecie kolorów nabrał cech ucznia i zwolennika tej bohaterki. Do takiego akolity pomysł pasuje idealnie. Ja już nieraz o tym mówiłem, że tworzenie skinów na zasadzie a co by było gdyby, to świetna fabryka pomysłów. Aczkolwiek myślę, że jest jeden pomysł, który mógłby to przebić, czyli Lee Sin jako akolita zakonu cienia. Na pewno również nie umknęło waszej uwadze, że mnich dostał ogromny kucyk i pewnie zastanawiacie się, po co? Na niektórych nowych skinach nie będzie go miał, a na eksploracjach niektórych skinów widać, że rozważano Lee Sina bez niego. Co do zasady, bohater miał kucyk już wcześniej, ale był on owinięty wokół jego ramion i zasadniczo jakby przyklejony w jednym miejscu. Jest to generalnie świetna ciekawostka, no bo dlaczego Lee Sin tak robił? Czy jest to związane z jego historią, a może taki po prostu był pomysł na jego design? Odpowiedź jest po prostu genialna. Z tego co się orientuję, w czasie gdy Lee Sin przechodził ze swojej najstarszej wersji w nowszą, to w silniku Lola nie było możliwości albo było to zbyt trudne, by zrobić sensowną animację kucyka bohatera, stąd ten został do niego przyklejony. Więc czy Riot Games poszło na łatwiznę? Trochę tak, ale wtedy nie było jeszcze zrobionych narzędzi, aby takie animacje w LoLu robić. Jak wiemy, od lat Riot Games dziubie w silniku ligolegendowym i dla nas jest to zupełnie niewidoczna praca. Czasem to widać, na przykład przy wyjściu Sylasa. Wiecie, dla nas jest to po prostu nowy bohater. Dla Riotu zrobienie go było do dziś największym technologicznym wyzwaniem, gdyż wcześniej ulty były przypisane do konkretnego bohatera. Tak, wiem, że jest to dziwne, ale tak to było zrobione. Liga była kiedyś robiona na kolanie i nikt nie spodziewał się tak ogromnego sukcesu marki i powoli, Niewidzialne wręcz małe fragmenty długu technologicznego są przez Riot zwalczane. Podkreślam powoli, bo jasne, nadal pojawia się masa błędów, czy klient jest poklejony taśmą, ale tutaj przy Lee Sinie widać włożoną pracę. Riot Games przy ASU chciało ten kucyk odwinąć i sprawić, by był wyróżniającym się elementem stylistycznym. Na każdym skinie, gdzie się znajduje, bo nie na każdym jest, zrobiono staranną animację, by ten przy innych pozach i działaniach bohatera nie zachowywał się niepoprawnie. I był to świetny pomysł, bo jest to genialny, charakterystyczny element dla bohatera. W większości przypadków kucyk wpasował się naturalnie, ale nie wrzucano go na siłę tam, gdzie nie pasował. I przyznaję, że jest to bardzo dobry pomysł, że nie ma tego na przykład bokser. Tutaj kucyk po prostu by nie pasował i ten skin nie byłby już taki, jak jest teraz. Do smoczej pięści również by nie pasował, aczkolwiek taki ala boski kuc nie z włosów, a z takiej świetlistej energii, myślę, że zdałby egzamin, ale być może jako legendarny skin miał się wyróżniać od klasycznego i może projektanci poszli tym właśnie torem. Zresztą Rioterzy sami informują, że we wczesnej wersji boska pięść miała kuc, ale nie pasował. I jestem w stanie to jak najbardziej zrozumieć. Przy bokserze informują, że nie mogli przecież usunąć ikonicznej czapki, no bo mogli zrobić albo jedno, albo drugie. Ale okej, idźmy dalej. Dowiadujemy się o poprawieniu Godfista właśnie, by ten lepiej pasował do nowego modelu. Nowy będzie nieco wyższy, z nieco mniej rozłożystą sylwetką, a w mojej opinii wygląda to lepiej. Natomiast Storm Dragon, przyznaję się, że to będzie mój ulubiony skin do Lee Sina na pewno. Ten długi kuc daje mu tak bardzo dużo. Przede wszystkim nie wygląda już jak S, jestem ciekawy, czy pojawi się mem, że teraz będzie bardziej przypominał Yasuo, ale kuc dodaje Lee Sinowi charakteru, bardziej koresponduje z tym, kim jest Lee Sin już w tym uniwersum, ponieważ tutaj jest on wybrańcem obdarzonym mocą burzy i choć nie jest to jakaś gargantuiczna zmiana, tak bardzo mu służy. Dalej, dowiadujemy się o czymś, co pewnie mało osób będzie interesowało, ale pokazuje to, jak team od ASU zrobił to po prostu dobrze i generalnie jestem w szoku, że nie było to standardem w Riocie, ale okej, tak jak wspominałem, że standard tworzenia ligi kiedyś, a dzisiaj był zupełnie inny i dobrze, że to się zmienia. Team przygotował grunt pod przyszłe działania nad Lee Sinem, ktokolwiek by do tego nie usiadł, chodzi tutaj oczywiście o skiny. Stworzono tutaj tak zwaną siatkę bazową, czyli mówiąc po chłopsku Lee Sina w gaciach, czytaj model bohatera ze zaktualizowanymi proporcjami, topologią, mapą twarzy i ciała oraz teksturami. I te podstawy zostały wykorzystane do pracy nad zmianą skinów Lee Sina, Było ich tak dużo, że warto było taką pracę wykonać i teraz jeżeli Riot będzie robiło skina do Lee Sina, będą mieli nieco prościej. Ponownie, ja nie ukrywam, że nie jestem skin designerem, animatorem czy grafikiem i nie siedzę głęboko w tych tematach, ale mam doświadczenie w zarządzaniu projektami i jeżeli tworzenie narzędzi lub podstaw zapewniających optymalizację pracy na przyszłość nie było standardem w Riot Games, to ja nie wiem, jak to się tam wszystko działo, ale komfort pracy przy części rzeczy na pewno nie był zbyt duży i dobrze, że Riot stara się małymi kroczkami z tego wychodzić. Ponownie przywołując przykład Sylasa, przeprowadzono ogrom pracy, by w lidze niektóre rzeczy stały się możliwe, by pewne umiejętności, efekty czy interakcje można było zrobić, tak tutaj oczywiście na mniejszą skalę nieco zmniejszono dług technologiczny Lee Sina. Kolejnym niesamowitym wręcz detalem jest niby to pierdółka, ale jednak jest to bardzo fajna rzecz, którą dodano do Nightbringer Lee Sina w wersji prestiżowej. Oko na jego klatce zaczęło się ruszać. Tak po prostu. Team usiadł i stwierdził, że będzie to spoko. Mało osób będzie o tym wiedziało, gdyż ponownie patrzymy na postacie League Legendowe pod wiadomym kątem i z wiadomej odległości, ale właśnie takie małe detale pokazują pracę i oddanie teamu. Nie musieli tego robić, ale uznali to za mega w porządku, za mega fajne i zrobili. Chapeau bas. Świetne. Dragon Fist będzie teraz machał nunchako. Stworzono specjalne elementy sterujące klatką i plecami Lee Sina, dzięki czemu jego mięśnie zachowują się bardziej realistycznie podczas konkretnych animacji. Wiadomo, że najwięcej pracy wymagał jego kucyk i w mojej opinii wygląda to fantastycznie, o czym już wspominałem. Zajęto się nawet całkiem zabawną częścią bohatera. Otóż na jego tańcu ten wychodził ze swojego hitboxa, co prowadziło do dziwnych interakcji. Takich, że nie dało się trafić w Lee Sina, strzelając w Lee Sina. Było to trochę dziwne. Oczywiście nie miało to jakiegoś wielkiego zastosowania gameplayowego, ale i tutaj Riot postanowiło się tym zająć i to naprawić. Okej, ale to co najważniejsze w gameplayu, czyli skille i autoataki. Jak wiemy, Lee Sin wyprowadza swoje ciosy z ogromną precyzją i siłą i ja się przyznaję, że prawie w ogóle tego nie czułem przy starym Lee Sinie, a w nowym takie zatrzymanie po autoataku daje tak świetny feeling, że to jest masakra. Lot na Q wygląda dużo lepiej. Na E widać przez chwilę na ziemi wypalony symbol, co też jest jak najbardziej na plus. Na Q wcześniej mieliśmy symbol półksiężyca, nie wiadomo w sumie dlaczego. Teraz Q przy locie dostało dodatkowe wstęgi i animacja będzie o wiele bardziej nawiązywała do Ionii, z której oczywiście bohater pochodzi. Na W wcześniej miał jakieś dziwne zwoje, które również były zrobione na zasadzie wypełnienia pustki przy jego tarczy, aczkolwiek te nawiązywały w całkiem fajny sposób do tego, że jest mnichem. Tylko że Lee Sina raczej utożsamiano zawsze z walką, a nie z jakimś ogromnym umysłem uczonego. Teraz będzie to bardziej duchowa tarcza i wygląda o wiele lepiej. Bardziej mistycznie i po raz kolejny świetnie wpisuje się w klimat. I tutaj kolejny fantastyczny detal.
Przy Knockout Lee Sinie zrobiono specjalnie inną animację jego lotu na Q. Byłoby dziwnym, gdyby pięściarz leciał z kopniakiem w cel, stąd leci z ogromnym punchem. Trzeba było to specjalnie zrobić do tego skina, więc moim zdaniem absolutnie mistrzostwo świata. To, co graczy bardziej kompetytywnych mogło też denerwować, to pewne przejaskrawienie i nieczytelność Q Storm Dragon Lee Sina. Ogólnie zrobiono na tym skinie sporo bez utracenia jego oryginalności. Efekty są mniej jaskrawe, zaktualizowano kształt jego Q, czy efekty magicznego dymu na skillach zostały zredukowane. Na szczęście Riot pokazało nam również nowe animacje Lee Sina, porównując je ze starymi. I wszystkie są lepsze, aczkolwiek jedną rzecz dodałbym do jego erki. Na ulcie przy kopnięciu czuć tą siłę, czuć moc, z jaką Lee Sin kopie przeciwnika. Trochę szkoda, że gdy jeden przeciwnik trafia drugiego, to tej mocy aż tak nie czuć, jakby moc kopnięcia nieco się wypalała. I ja bym to tutaj zmienił pod kątem dźwięku. Kochani, dajcie proszę znać w komentarzu, jak wam się nowy Lee Sin podoba. Moim zdaniem niektóre elementy można poprawić, ale ogólnie wyszło bardzo dobrze. No i drugi materiał z rzędu, muszę to powiedzieć. Riot Games, dobra robota. Kurczę, jeszcze wejdzie mi to w nawyk. I co wtedy?
To by dopiero było.
Choć moje ziemniaczane ręce w ogóle się do Lee Sina nie nadają, tak nie mogę się doczekać, żeby sobie po prostu nim zagrać w odświeżonej wersji. Na zakończenie chciałbym wam jeszcze podziękować za sporo życzeń szybkiego powrotu do zdrowia, jakie od was dostałem, czy to pod poprzednim materiałem, gdzie brzmiałem zupełnie inaczej, czy chociażby na swoim Instagramie. Pięknie wam za to dziękuję, dziękuję również za obejrzenie tego materiału i widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się. Cześć.